Sen od zawsze stanowi fascynujące pogranicze pomiędzy rzeczywistością a wyobraźnią. Sceny marzeń sennych ukazują zdarzenia nie mieszczące się w konwencji realistycznej i to właśnie dzięki niemu nasz bohater oraz jego koleżanki z klasy przenoszą się do roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego. W niewyjaśnionych okolicznościach spotykają wybitnego literata Stefana Żeromskiego. Pisarz właśnie kończy jedno ze swoich opowiadań zachowanych w nurcie idei prac u podstaw oraz niesienia kaganka oświaty wśród najuboższych warstw społecznych. Zobaczcie, jak potoczyła się historia współczesnej młodzieży oraz dziewiętnastowiecznego autora Siłaczki.
Ej, Ola, Michał, o co tu chodzi?
Co wy tutaj robicie i dlaczego jesteście tak śmiesznie ubrani?
Właśnie pisaliśmy biografię Żeromskiego z czatem G P T na jutrzejszą lekcję. Byliśmy już bardzo zmęczeni, śpiący i nagle...
I nagle znaleźliśmy się tutaj. A gdzie my właściwie jesteśmy? I to pan ubrany jest jakoś dziwnie.
Słuchajcie, przecież to jest Stefan Żeromski. Który mamy rok?
Tak, to ja. Jest rok tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty piąty i właśnie kończę pisać nowelę Siłaczka. I mimo szczerych chęci nie jestem w stanie zrozumieć zaistniałej sytuacji.
Hm, dobry tytuł, coś jak Pudzianka. A o czym to jest?
Jest to historia niezwykłego spotkania Pawła Obareckiego i jego młodzieńczej miłości Stanisławy Bozowskiej. Ich dzieje w małym miasteczku Obrzydłówku są bardzo osobliwe.
A może pomógłby nam pan w napisaniu pracy na polski, a my wytłumaczymy, skąd się tutaj wzięliśmy.
Z przyjemnością zapraszam do mojego dworku.
Szanowny panie Stefanie, chcielibyśmy się dowiedzieć, dlaczego został pan pisarzem.
Słuchajcie, zawsze chętnie obserwuję świat. Zachwycam się jego pięknem i różnorodnością.
Wiemy, że uwielbia pan przyrodę, a jej piękno odda pan w poemacie wielkiej miłości do lat dziecinnych zatytułowanym Puszcza Jodłowa.
Tak, zawsze byłem serdecznie przywiązany do stron rodzinnych. Niejednokrotnie opisywałem piękno pól, lasów, łąk i rzek ziemi kieleckiej.
Puszcza Jodłowa. W uszach moich trwa szum twój, lesie dzieciństwa i młodości, choć tyle już lat nie dano mi go słyszeć na jawie. Przebiegam w marzeniu wyniosłe góry, Łysicę, Łysiec, Strawczaną, Bukową, Klonową, Stróżnę, góry moje domowe, Radostową i Kamień oraz wszystkie dalekie siostrzyce. Nie ja to już, człowiek dzisiejszy, wciągam zdrowymi płucami tameczne powietrze, kryształ niewidzialny, niezmierzone, nieskazitelne, przeczyste dobro, zimne, nieskalane oddechem, zgnilizną, brudem, pyłem. Lecz ktoś inny, kogo już dawno nie ma, młodzieniec, który niegdyś w mym jestestwie przebywał. Nieraz mi się wydaje, że go wcale nie było, że to po prostu jedna ze zmyślonych figur, które wynajdywać w nicości, tworzyć, kształtować i pokazywać ludziom za pomocą pisaniny było moją manią od dzieciństwa. A żeby ze swego odbicia czynić wnet przedmiot baśni, bohatera, postać nieistniejącą, a najbardziej bliźnią, quidam tajemnicze. Tamten wysłuchał, jaki to puszcza szeroka wydaje głos za wiatrem przypadającym i odchodzącym, a mnie o tym przez całe moje nędzne życie podaje wieść.
Czy to prawda, że pańska młodość nie była zbyt radosna?
Kiedy miałem piętnaście lat, straciłem matkę, a kilka lat później odszedł mój ojciec.
Musiało być panu bardzo ciężko.
Od śmierci rodziców przebijałem się przez życie, a bieda i głód często towarzyszyły mojej młodości.
Wiemy, że w gimnazjum pańskie młodzieńcze utwory czytał wybitny polonista i krytyk Antoni Gustaw Bem. To on znęcał pana do dalszego pisania?
Tak, to prawda.
Wróćmy na moment jeszcze do spraw szkolnych. Podobno zrezygnował pan ze zdawania matury.
Owszem, warunki, w których żyłem, bieda, głód i twórczość, nie sprzyjały systematycznej nauce. Wyjechałem do Warszawy, zostałem nauczycielem domowym.
Czy moglibyśmy usłyszeć, jak potoczyły się pana dalsze losy?
Otóż po powrocie do kraju przebywałem przez pewien czas w Nałęczowie. Polubiłem tą miejscowość. Ach, Nałęczów, mój Nałęczów, to tutaj spotkały się środowiska twórcze i patriotyczne.
Z listów Stefana Żeromskiego do Oktawii. Kraków, dziewiątego marca tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego drugiego roku. Dla mnie każdy szczegół wiosny w Nałęczowie znany jest na pamięć. Mogłem dokładnie powiedzieć, kiedy które drzewo rozpuści, gdzie najpierw zazieleni trawa. Pamiętam kolor rzeki i tysiące refleksów, jakie badałem na jej powierzchni, gdy zbliżały się dnie ciepłe. Pamiętam ósmego marca, pierwszy rozlew wody i pierwszego skowronka. Byłem wtedy taki samotny, bardziej niż tutaj. Jedyną moją przyjaciółką była wówczas ta wiosna, zbliżająca się z oddali. Zakopane, dwudziestego ósmego kwietnia tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego drugiego roku. W Nałęczowie teraz już pewno słowiki śpiewają. Bzy przed pałacem kwitnąć zaczną. Za kilka dni i nastaną dziwne echa łoskoty. Pieśni rozlegające się między murami pałacu i willi pałacowej. W Nałęczowie maj jest cudny. Fatalna rzecz, że tu słowików nie ma. Cokolwiek by mówili realiści, rozmaici pozytywiści, słowik jest rozkoszą w życiu.
Właśnie w Nałęczowie napisał pan Ludzi bezdomnych, Różę, Popioły.
W Nałęczowie poznałem swoją żonę Oktawię. Tutaj też zmarł mój syn, Adaś. Tak więc, moi kochani, nałęczowskie lata były pełne miłości i bólu.
Przeczytałam ostatnio w prasie, że współcześni ludzie poszukują autorytetów moralnych. Czy mógłby nam pan wyjaśnić to pojęcie?
W moich czasach za autorytet moralny uchodził ten, kto był otoczony powszechnym szacunkiem. Taka osoba wypowiadała czasem bardzo bolesne prawdy. Cechowała ją odwaga i bezkompromisowość w głoszeniu poglądów.
Nie chcemy panu schlebiać, ale krytycy i badacze literatury twierdzą, iż to właśnie pan w swojej epoce odgrywał rolę autorytetu moralnego.
Cóż, jeśli tak twierdzą, miło usłyszeć od czasu do czasu szczery komplement.
Panie Stefanie, współczesny świat jest taki niewrażliwy i brutalny. Czy ma pan receptę na dobre życie?
Moim zdaniem najważniejszym obowiązkiem pisarza jest stać zawsze po stronie skrzywdzonych i poniżonych. Oddaję temu wyraz w swoich opowiadaniach. Myślę, że wrażliwość można rozbudzić w sobie poprzez bardzo częsty kontakt z ciekawą literaturą, słuchanie muzyki klasycznej oraz kształtowanie w sobie życzliwości wobec bliźnich. Dobrze, ale na was już chyba czas. Do zobaczenia.
Dziękujemy za spotkanie.
Pokonaliśmy czas za sprawą dziwnego snu. Życie pisarza Stefana Żeromskiego, urodzonego dwudziestego czwartego października tysiąc osiemset sześćdziesiątego czwartego roku w Strawczynie w ziemi kieleckiej, a zmarłego w tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku w Warszawie, zobaczyliśmy w formie rozmowy, w której współczesność spotkała się z odległą przeszłością. Dziękujemy.